Rozwieszam sobie pranie. Tak czuję, że coś się pali. I tak chodzę, chodzę, szukam. Tutaj gorące, było ponad osiemdziesiąt stopni. Tutaj jest hotspot jeden. Yy, myślałem, że to się po prostu już wypaliło i nic więcej się z tym nie będzie działo. No niestety się myliłem. Yy, tutaj kamera termowizyjna. No i nie wiem, czy będzie widać. Teraz spadło, już jest pięćdziesiąt siedem stopni. Było ponad osiemdziesiąt i tak samo tutaj jest ten hotspot. Też widać, że jest wypalone. No teraz pokazuje coś czterdzieści stopni, ale w dotyku jest ciepłe. Bardziej to było wyczuwalne, jak słońce wschodziło, jeszcze akumulatory chyba się bardziej dobijały, bo były puste przez ostatnie dni. Więc wniosek jest prosty. W tej całej sekcji muszę wymienić ten panel, a prawdopodobnie w tej sekcji, bo tutaj też mam jeden taki hotspot, tylko teraz go nie wiem, czy namierzę. Chyba gdzieś tu albo gdzieś indziej był. Tam jest, czyli tu. No już telefon się rozładował. Tu, czyli muszę wymienić ten panel i ten, czyli zrobimy miks. Stamtąd tu, raczej tu, tego sobie wezmę tam. I to będzie po prostu taki dawca, bo to nie działa. Będę musiał chyba zrobić coś podobnego, podobny numer jak zrobiłem z tymi panelami, które są tam. Eee, spróbuję wam zoomnąć. Sorry za mikrofon, ale to jest naprawdę na spontanie, bo to teraz złapałem, jak rozciągałem ubrania na, do suszenia. To są normalnie wycięte cele. Dosłownie są wycięte cele w tych panelach. I będę musiał tutaj tak samo zrobić. Wycięcie celi, tam gdzie jest to źródło ognia. Powycinam to mechanicznie, żeby po prostu nie było obwodu, żeby to się dalej nie paliło, bo się dzieje kosmos. Dobra, taki mały update. Trzeba pilnować fotowoltaikę. No i jeszcze ten, destrukcja te, tej samej serii paneli. Destrukcja ciąg dalszy. Już tutaj to całkowicie pomału umiera. No to na razie, cześć.